Siema, tutaj Patryczkos. Oto kolejny opening, tym razem będzie trochę szybszy. Znaczy troszeczkę. Spróbuję go szybciej ogarnąć, ale pewnie mi się nie uda. Yy, dzisiaj będziemy mieli pięćdziesiąt surprise nestów. To było z eventu takiego wielkanocnego, można powiedzieć. Może wiosennego. I z tego wypadają różne przedmioty od yy, najgorszych jajek po jakieś tam worki, worki, worki z prezentami, które są tam troszeczkę warte. I akurat mm, za bardzo mnie tutaj... Za bardzo się tutaj chyba nie będę wkurzać, ze względu na to, że to będzie mniej więcej, no, nic tutaj strasznego nie dostanę, ani nic mega dobrego. No, raczej nie będę jakichś specjalnych rzeczy, ale jak coś fajnego wpadnie, to się ucieszę. Dobra, to otwieramy. Okej, dziesięć jajek. dziesięć cukierasów. Znowu dziesięć jajek. Czekolada. Kolejny kolor jajek. Głównie to te jajka daje. Ooo, czerwony surprise bag. To jest bardzo dobry przedmiot. Nie wiem, ile on jest wart, ale potem będziemy mogli przynajmniej sprawdzić. I otwieramy sobie dalej. Widzicie, głównie daje nam jajka. To nie jest aż takie dobre. Okej, kolejna czekolada. Czekoladki sobie będę przerzucać. Okej. Już prawie skończyliśmy opening. Ale jeszcze coś tutaj leci. <clears throat> Już wszystkie chyba kolory tych jajek. Tada! Tak wyglądał opening. Co jest dobre, mamy tutaj surprise bag czerwony. Nie wiem, ile czekolada jest warta, w sumie też sprawdzę. Ogólnie jajka prawdopodobnie są warte zero, a cukieraski to sobie zostawię, ale mam gdzieś. Tutaj jak widzicie mam cztery. Następnego openi-, następny opening, y, będzie z Medicine Pouchy, a potem jeszcze znowu ten. Tylko teraz chcę sprawdzić, ile jest warty red surprise bag. Surprise... Surprise... O Jezus. O, było. Surprise bag. No, sprzedają kolesie po pół miliona. Coś mi się wydaje, że mi wpadł dobry item. Nareszcie, kurna, nareszcie! Dobra. Ale nie będę go otwierał. Takie trochę chamskie zagranie, nie będę go otwierał. Taki jest drop. Czekam, może wrzucę tutaj jeszcze te czekoladki. Okej, tak wygląda mniej więcej drop z pięćdziesięciu. Mi się wydaje, że dobrze, bo wypadł nam ten y, surprise bag. Czerwony jest chyba najlepszy z tego, co wiem. Tylko wiecie, gówno z niego też może wypaść. I może kiedyś też go otworzymy. Cieszę się teraz. Ach, będzie dobre. Mam nadzieję, że następny Medicine Pouch, wy-, Medicine Pouch wywalą nam slug druga, ale dobra. Kończymy, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam was do następnych odcinków. Pamiętajcie, to był Patryczkos. Na razie.